Enemy, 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 all these niggas just wanna be a mini me. All these niggas just wanna be a mini me. All these niggas just wanna be a mini me.
Program ma charakter informacyjny z elementami humorystycznymi. Przedstawia nasze subiektywne zdanie na temat wydarzeń z lekkoatletycznego oraz biegowego świata. Przed obejrzeniem weź głęboki oddech i zluzuj pasek w spodniach.
I teraz zabawy biegowe, część lekkoatletyczna, czyli część, no mimo wszystko najbliższa mojemu sercu, najbardziej, która mnie jakby pochłonęła, ale pochłonęła w tym sensie, że bardzo lubię czytać o tym, co się dzieje, bardzo lubię śledzić zawodników na ich mediach społecznościowych.
Rozwiń słowo pochłonęła. Jakich konkretnie? Jednego zawodnika, którego najczęściej śledzisz na Instagramie, jedna zawodniczka. Najczęściej, czy nie wiem, najwięcej serduszek wysyłasz.
Klaudia Kazimierska, a zawodnik?
Dobra.
Jan Wawrzkowicz.
<laughs> No, jest to, jak, jest to zrozumiałe, dobrze, dziękuję.
Znaczy na tą chwilę Klaudia Kazimierska, bo właśnie dużo, dużo, dużo z nią rozmawiam.
A, że jakby dajesz szansę innym, szanowni.
Nie, no ogólnie moi zawodnicy.
Tak, dobrze, dobrze.
Moi gracze.
Gracze.
Moi gracze.
Światowi gracze.
Moi gracze. Natomiast jeśli chodzi o lekkoatletykę, no taki sezon już powoli przygotowawczy, już powoli wszyscy wraca, wracają do formy, chociaż Fred Kerley na Twitterze.
Mogę wejść w słowo? Tylko jedno słowo. Pamiętajcie, wchodzą do gry wszyscy. Obserwujcie Instagram Szymon Bytniewski. Tam wczoraj rewelacyjne zdjęcie, jak trenuje, jak widać, że tam, a, że siła biegowa, że sprawność jest, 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 jest w sztosie.
Dobrze, Mateusz Goleniewski też polecam, bo u niego bardziej w sztosie jest. Parowanie na ekranie, piąta rano, liście, jesień i po prostu jesieniara.
Jesień, jesieniarz.
Tak, dobrze, ale wracając do, do, do rzeczy, Fred Kerley na Twitterze już zapowiedział, że on jest gotowy w tej chwili biegać czterdzieści dwie sekundy na czterysta metrów.
Fred Kerley. Już się nie odzywam. Na ile? czterdzieści dwa?
Tak.
Pomyliły mi się cyferki.
Nie, no tak powiedział, no.
No, zobaczymy.
To jest, to jest Fred Kerley, on zawsze jest gotowy biegać czterdzieści dwie sekundy, tylko akurat nie biega od dwóch sezonów czterysta, więc no może rzeczywiście jest gotowy.
Przypadek? Też jestem na wiele rzeczy gotowy.
Natomiast y, powoli już na, na finiszu plebiscyt na najlepszą lekkoatletkę, na najlepszego lekkoatletę roku dwa tysiące dwudziestego drugiego. W twojej opinii kto mógłby to być? Przeczytać ci kandydatów, czy świat, świat?
Świat? Świat? Nie, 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 obserwuję.
Okej.
Obserwuję. Zresztą ostatnio były Złote Kolce w Bydgoszczy, więc możemy też o Polakach porozmawiać. Dla mnie, no, Eliud Kipchoge.
Okej.
Eliud Kipchoge wśród kobiet. Na razie oddam tobie głos co do panów, a ja się zastanowię nad panią. A, Sydney McLaughlin. O czym mówimy?
Okej, dobrze.
No.
Według mnie Noah Lyles, ze względu na to, że, nie, że Eliud Kipchoge nie jest nawet nominowany.
Co ty gadasz? Przecież widziałem zdjęcie Eliuda.
Nie ma.
No jak nie ma, jest Eliud.
A jest, o Jezu. Dobra, to, to się wytnie.
<laughs> Nie wycinamy materiału.
Nie, dla mnie, dla mnie i tak, dobra, nie wycinamy. Nie, nie wycinamy. Yy, według mnie Noah Lyles.
No, ja ostatnio czytałem taki krótki post na Instagramie, nie będę mówił.
Chociaż jeszcze Mondo w sumie też.
Tylko że do Mondo chyba już trochę się przyzwyczailiśmy do Mondo.
Ale to tak samo do Eliuda. Eliud już dwa razy dostał tą nagrodę.
No też prawda. No Mondo też pewnie dostał. Strzelam, tak nie pamiętam.
Nie, w dwa tysiące dwudziestym pierwszym dostał Karsten Warholm.
A, Warholm.
W dwa tysiące dwudziestym dostał Eliud, w dwa tysiące dziewiętnastym dostał Eliud.
W ogóle to powiem tak, że ostatnio na Hlajsie czytałem, tak, znaczy czytałem o Bolcie, że nikt się kompletnie nie zbliża do rekordu na dwieście metrów Bolta. I ja mówię, kurczę, przecież Noah Lyles biega, wydaje mi się, dwanaście, dziewiętnaście trzydzieści, nie wiem, czy, czy dwa, czy trzy, więc jest bardzo blisko, a tutaj świat zapomina o nim.
Nie tak daleko.
Jest w cieniu, a tak naprawdę kto wie, co przyniosą kolejne sezony.
Tak.
Czyli Noah Lyles i?
No i ode mnie, jeśli chodzi o, o jakby kobiety, no to Tobi Amusan.
Płotkarka. No, rewelacja.
Tak. Zastanawiałem się też nad Yulimar Rojas, ale myślę, że Tobi Amusan, przypominając Elaine Thompson Era w dwa tysiące dwudziestym pierwszym.
No, całkiem zasłużenie. No zobaczymy. A to jak już mówimy o świecie, a jakbyś podsumował Polaków i Polki? Wiadomo. Powiedzmy, że Złote Kolce otrzymał Wojtek Nowicki i Adrianna Sułek. Jakie są twoje typy?
Wojtek Nowicki zdecydowanie zasłużenie i Adrianna Sułek chyba też.
No właśnie takiego silnego kontrkandydata, kontrkandydatki.
Tak, bo dwa równe, dwa równe występy Wojtka na Mistrzostwach Świata, Mistrzostwach Europy, world leading i, i tak naprawdę cały sezon równa forma.
Dwie blachy.
Natomiast no także Wojtek Nowicki dwa równe występy zarówno na Mistrzostwach Świata, jak i Mistrzostwach Europy. Ada Sułek również dwa równe występy zarówno na Mistrzostwach Świata, jak i Mistrzostwach Europy. W przypadku Ady Sułek nie można zapominać o sukcesie na hali, bo Wojtek z, z wiadomych przyczyn na hali nie startował.
No.
Więc, więc wydaje mi się, że, że, że no, takich kontrkandydatów i, i jakby mm, nie było to na pewno kontrowersyjne wybory.
Nie, ja ewentualnie może wśród pań zasugerowałbym Kasię Zdziebło, która została bodajże odkryciem tego roku, ale no, powiedzmy, że nie jest, nie, nie budzi to kontrowersji moim zdaniem te, te wyniki.
Katarzynę Zdziebło. Mhm. Tak.
Zresztą ja bym nie podpadał panu Wojtkowi, bo on jest dwa razy ode mnie większy, wyższy.
Ale jest bardzo, jest bardzo sympatyczny i to jest taki jakby poczciwy człowiek, mam wrażenie. Znaczy tak jak na tyle, ile go nie znam, to tak, takie, takie wrażenie na mnie zrobił, że to jest raczej, to nie jest raczej y, zadziora, która by ci pokazała, gdzie twoje miejsce w szeregu jest.
No. Z zadziorem powiem, z młotem jest zadziorny.
Tak. Yy, no właśnie to ty mówisz, jeśli chodzi o, o właśnie plebiscyt World Athletics Sydney McLaughlin.
Z Sydney, no bo ona przestawia już granicę po raz trzeci i wchodzi do czołówki biegaczek bez płotków z płotkami.
Mhm.
I trochę jestem też ciekaw, czy być może kolejny sezon nie przyniesie zmiany u niej, na przykład konkurencji.
Tak, to jest, to jest zapowiadane i, i myślę, że to jest jakby oczekiwane przez kibiców.
Chciałoby się.
To by było dobre dla, dla lekkiej atletyki, taki właśnie transfer na te płaskie, bo tak jak wszyscy zapowiadali, że Karsten Warholm na płaskich też by super szybko pobiegł. Ja zawsze byłem troszkę sceptycznie do tego nastawiony, bo Karsten biega mocno rytmowo na tych płotkach.
Mhm.
I on po prostu słynie z tego, że on rusza bardzo mocno i on utrzymuje ten krok jak najdłużej się tylko da, ten, ten yy, trzynastokrokowy. I, I właśnie u niego to jest kwestia, a Sydney ma jednak taki luz i, i widać, że, że to jest, że te płotki są dla niej tak naprawdę, no jej nie przeszkadzają te płotki, jak to moi zawodnicy określają, że to jest trochę dla niej taki żywy, żywopłot niż, niż płotek.
<laughs> No.
Więc i co ciekawe, też natrafiłem na taki, na takie zestawienie czterysta meters hurdles World Progression, World Record Progression.
Mhm.
I właśnie tu mamy dziewięćdziesiąty piąty rok Kim Batten, to było pięćdziesiąt dwa sześćdziesiąt jeden Amerykanka, później Julia Peczonki na pięćdziesiąt dwa trzydzieści cztery w dwa tysiące trzecim roku i później mamy tak.
Mhm.
dziewiętnasty rok Dalila Muhammad pięćdziesiąt dwa dwadzieścia, dziewiętnasty rok Dalila Muhammad pięćdziesiąt dwa szesnaście, dwudziesty pierwszy rok Sydney McLaughlin pięćdziesiąt jeden dziewięćdziesiąt, dwudziesty drugi rok Sydney McLaughlin pięćdziesiąt jeden czterdzieści jeden, dwudziesty rok, dwudziesty drugi rok e, Sydney McLaughlin pięćdziesiąt sześćdziesiąt osiem i tak naprawdę od dwa tysiące dziewiętnastego roku hegemonia Amerykanek, hegemonia dwóch Amerykanek, bo tu Dalila Muhammad i Sydney McLaughlin, które po prostu przesuwają granice do tak naprawdę na przestrzeni no, trzech lat o półtorej sekundy na czterysta metrów przez płotki, no to jest przepaść. Też y, znalazłem takie zestawienie, jeśli chodzi o World Record Progression, ale w przypadku męskiego maratonu, no to tutaj te wyniki były tak, rozkładały się nawet równomiernie, bo mieliśmy Paula Tergata w dwa tysiące trzecim, Haile Gebrselassie w dwa tysiące siódmym, Gebrselassie w dwa tysiące ósmym, później był Patrick Makau, tak naprawdę zapomniany mocno, w dwa jedenastym, w dwa trzynastym Wilson Kipsang, w dwa czternastym tak, Denis Kimetto dwa tysiące czternasty, Eliud Kipchoge dwa osiemnasty, no i w tym roku Troszkę zapowiadany, ale mocno sceptyczny.
Mhm. Nie wiem, czy Patryk Makau już niestety chyba nie żyje. No.
Dużo sceptyków miał ten rekord świata zapowiadany przez Eliuda, natomiast no Eliud, <laughs> Eliud, Eliud jak to Eliud, proszę bardzo, dwa zero jeden zero dziewięć, dwudziesty drugi rok i też hegemonia kenijska z małą przerwą na etiopską Haile Gebrselassie.
Przyszedł, odhaczył. Rewir afrykański, ten sam. Warto dodać jeszcze a propos czterystu metrów przez płotki kobiet, że i Polki piastowały te rekordy przed laty, co prawda, ale mamy tam swój też, też udział.
Tak. W ostatnim czasie, jeśli chodzi o polską lekkoatletykę, szerokim echem odbiła się właśnie, może afera to by było za duże słowo, jeśli chodzi o to, bardziej sytuacja Jakuba Krzewiny, który <clears throat> zostaje zawieszony na piętnaście miesięcy w prawach wykonywania swojego zawodu, jakim jest, jakim jest bieganie czterystu metrów. On ustosunkował się do tego w swoich mediach społecznościowych. Przypomnijmy, że po prostu Kuba <clears throat> trzy razy nie był pod wskazanym adresem, który powinien uzupełnić w systemie i on, on wyjaśnia, czym to mogło być spowodowane. Jednak ja jestem zdania, no, że to jest obowiązek zawodnika na bardzo wysokim poziomie i, i tutaj tak jak nasi kibice często krytykowali za to Christiana Colemana czy Sylwię Ait Nasser, bo oni, u nich, Salwę Ait Nasser, bo u nich była ta sama sytuacja, że oni też pod wskazanym adresem się nie znajdowali w danym momencie.
Mhm.
No to to jest obowiązek uzupełnienia tej bazy przez zawodnika, żeby po prostu Polada czy WADA wiedziała, gdzie ma być w danym miejscu, żeby skontrolować to.
A to jest takie łatwe do zmiany, bo wyobrażam sobie sytuację, że wstajesz rano, nie wiem, dziecko chore, jedziesz z nim do, do przychodni i to jest tak, że wchodzisz, nie wiem, na aplikację, na stronę i mówisz, ok, jednak nie będę w domu, tak jak deklaruję, tylko będę u lekarza.
Dokładnie.
Czyli nie jest to jakoś super problematyczne.
Nie, to nie jest procedura. Nie, no bo to też pamiętaj, że w tym systemie jest bardzo wielu zawodników
No, no, no.
z wielu krajów, z różnych stref czasowych, z różnym dostępem do, do jakby do, do, do danej placówki. Załóżmy jakby, jakby, bo wiem, o co ci chodzi, czy ty pytasz, czy to jest na przykład jakaś placówka, do której ja muszę iść i powiedzieć, że nie, nie, mówisz, mówię o zmianie adresu.
Mhm. Nie, nie, to oni do ciebie przyjeżdżają. A, no, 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 no.
Nie, nie, to jest proste, to jest raczej proste, to nie jest raczej nic skomplikowanego, bo to nie może być nic skomplikowanego
No, wypadałoby.
i po prostu raczej to jest. Wiem, że były sytuacje, że na przykład byli zawodnicy, którzy
Kiem.
Przedłużali spotkanie towarzyskie do godzin porannych i rano ktoś pukał do drzwi, a to była WADA.
Mhm. <laughs> Oj, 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 oj. Oj, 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 niezła wpadka.
I to jest takie, <laughs> to jest takie, no to akurat wpadki nie było, ale, ale, ale no takie, takie różne sytuacje są z tą, z tą wadą, bo to są takie naprawdę, przecież nieraz Mo Farah wrzucał, że yy, leciał, na, leciał do Font-Romeu i pierwszego dnia w Font-Romeu pukanie do drzwi o piątej rano, że budzi go WADA i on musi yy, jakby zrobić swoje.
<laughs> No jest to, jest to część ich pracy tak naprawdę.
Także
No, nie jest to żadne zaskoczenie.
tak, tak, no to jest obowiązek, no.
Ja bym chciał, żeby do mnie kiedyś przyszła WADA. W ogóle chciałbym zobaczyć, przejść taki pro-, taką procedurę, jak to wygląda. Czy pukają, czy są sympatyczni, no bo o tym się nie mówi.
Jed, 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 jedyna wada, którą, którą mogę spotkać, to jest moja taka, moje wady wrodzone są, no ale nad nimi pracuję, to chyba na, w, najbli, w najbliższym, tak, szuszwolstwo, w, najbliższy, w najbliższym czasie chyba to jedyna wada, na którą mogę trafić.
Niedoprasowana koszulka. No niestety, chyba że pracę znajdziemy w WADzie. No pan mm, Bańka może, to i my też możemy. Dobra.
No i tak naprawdę kończąc temat, chciałbym powiedzieć jeszcze troszkę o kalendarzu, bo kalendarz powoli się zapełnia, nasz imprez lekkoatletycznych i mamy tutaj Mistrzostwa Polski przewidziane na lipiec, czwarty, szóstego lipca, Gorzów Wielkopolski, Mistrzostwa Świata, Mistrzostwa Świata, które odbędą się dziewiętnastego dwudziestego siódmego sierpnia, znaczy sierpnia, sorry, czwartego, szóstego sierpnia Mistrzostwa Polski, dziewiętnastego, dwudziestego siódmego sierpnia Mistrzostwa Świata, czyli tak naprawdę dwa tygodnie przed Mistrzostwami Świata mamy Mistrzostwa Polski, czyli jeszcze na Mistrzostwach Polski nasi zawodnicy będą mogli uzyskać minima, więc, więc, yy, więc takie, taka informacja.
A, do samego końca praktycznie.
No w tym roku troszkę tych imprez jest, chociaż nie za dużo, odwołane Mistrzostwa Świata yy, na hali. Mamy tylko Mistrzostwa Europy w Turcji, w Istambule, natomiast Uniwersjada w tym roku, w końcu ta nieszczęsna uniwersjada się odbędzie w Chengdu, w Chinach, więc zapowiedziane jest, już jest potwierdzone, że, że będziemy mieli w końcu tą imprezę taką dla studentów. I, w, i od jakiegoś czasu rzeczywiście dla studentów, bo do dwudziestego szóstego roku życia.
No i ja byłem od samego początku zwolennikiem tego. Dobra, mówisz o kolejnym sezonie, mam pierwsze pytanie. Kogo przewidujesz jako gwiazdę lekkiej atletyki w przyszłym roku w Polsce, na świecie na dwa tysiące dwudziesty drugi rok? Kobieta, mężczyzna, Polska, świat. Chyba że Polska i świat to jest to samo w tym momencie.
Kobieta i mężczyzna, ale obiektywnie czy subiektywnie? Bo to jest...
Każda twoja opinia będzie subiektywna. Każda. Nie masz, nie ma opcji, żeby to było obiektywne.
Okej.
Jedziemy.
Okay.
Hmm. Mamy drużynowe Mistrzostwa Europy.
Które będą częścią europejskich igrzysk tak naprawdę, czyli dużo większej imprezy, która będzie w przyszłym roku w Polsce.
A, a z mojej strony na pewno oczekujesz yy, biegacza, a ja powiem Michał Gawenda.
W skoku o tyczce. I ja rozmawiałem z panem Michałem Chmielewskim, dziennikarzem sportowym, który właśnie rozmawialiśmy na temat skoczków, że nie wiadomo, czy Piotr Lisek jeszcze będzie skakał tak wysoko, jak skakał, ale to, co robi Michał Gawenda, to to jest kosmos. Pamiętajmy, że on jest jeszcze juniorem młodszym, zdobywa medale na imprezach juniorskich, więc zgadzam się.
Tak, ja, ja powiem Michał Gawenda, bo tak naprawdę dużo jest osób, które mógłbym wymienić w tym gronie, bo jest czterystumetrowiec Remigiusz Zazula, jest przecież Kacper Lewalski, jest przecież...
No nie miał być jeden, właśnie, jeden, jedziemy pani.
Nie, bo powiedziałbym Ania Wielgosz, ale, ale też... Nie, Ada Sułek nie byłaby jakby zaskoczeniem. Anna Matuszewicz, powiem.
Hu, piękna sprawa, piękna sprawa. Za nią będziemy rozmawiać w ten weekend, więc zdecydowanie tak. No dobra.
A ty?
A jeszcze świat miał być. Ja na razie nie mam typów, no.
A właśnie, a to o świecie też będę mówił, bo w Walencji biega Julien Wanders, taki to jest mój, myślę, że niespełnione ambicje.
Taka psia psiła.
Nie, nie, ale jeśli chodzi o świat, <laughs> no tu, tu jest jeszcze <laughs> więcej, myślę, ale mówimy o zaskoczeniu, czy mówimy o...
Właściwie to nie miało być zaskoczenie. To miał być taki top, że będzie świat o tym mówił. Taki był zamysł mojego pytania.
To myślę, że Sydney McLaughlin na czterysta metrów i Noah Lyles na dwieście yy, poprawi rekord świata.
Zgoda. To ja mam tak, że kobieta też Sydney McLaughlin, ale wśród panów mój faworyt to jest Dos Santos na płotach i wierzę, że to on poprawi rekord świata. A wśród Polek i Polaków to bym powiedział, że Adriana Sułek, ale to już nie zaskoczenie, tylko raczej, że będzie o niej najgłośniej.
Potwierdzenie topu.
Tak? A wśród panów? No, zgodzę się z Kacprem Lewalskim. Chciałbym, żeby Kacper Lewalski w przyszłym roku już wszedł do tego seniorskiego biegania takim, nie że tak delikatnie, tylko już takim z przytupem. Kropka.
Lekkoatletyczna sfera, lekkoatletyczne zabawy biegowe.
Le, le.
No musimy wrzucić właśnie tego. Nie, nie było jeszcze nigdy wrzuconego pana Wiesława Miernika, więc musimy wrzucić, żeby nasi widzowie widzieli.
Lek, lek, lekkoatletyka, lek, lek, lekkoatletyka.
Jeśli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, zostawcie komentarz, hashtag, albo skomentujcie według was, kto, kto według was będzie zaskoczeniem albo potwierdzeniem swojej formy w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku.
Dla kogo oglądacie lekką atletykę? O Jezus, dwudziesty trzeci już. Dla kogo oglądacie lekką atletykę teraz i dla kogo będziecie chcieli oglądać to w przyszłym roku? Czy to jest...
Bo YouTube'a wiemy, dla kogo oglądacie, więc teraz nam powiecie, dla kogo oglądacie Lekkoatletykę.
Dla tych wszystkich głupotek. Dajcie znać, czy lubicie typy, które robi Szymek, bo my z Maćkiem jesteśmy i Damianem, i Marysią wielkimi fanami. Szymek ma tutaj całą listę kolejnych etapów, które będzie rozwijał, więc będzie tego więcej. Śledźcie, obserwujcie, dawajcie serduszka w górę albo bardzo w górę, bo chłop, chłop się, chłop się rozwija aktorsko.
Serduszka w górę, tak. Bardzo.
Pytają teatry, <laughs> pytają. Patryk Vega pytał ostatnio o ciebie.
Fanatyku. Papryk. W fanatyku mam zagrać. No. Mój stary jest fanatykiem lekkiej atletyki. Pół mieszkania w kolcach. To wszystko. Trzymajcie się. Do usłyszenia.